Dzień dobry, witam serdecznie, witam Ciebie. Dzisiaj znowu jestem w plenerze. 21 luty w Holandii. Słoneczny, ciepły, wiosenny dzień. Właśnie niczym już by zaczęła się wiosna, a to jeszcze jest zima. Dokładnie tydzień temu, gdy byłam tu nad jeziorem, które tam widać w oddali, było totalnie zimno. Był mróz, jezioro było bardzo zamarznięte, łyżwiarze jeździli, a dzisiaj o jeden tydzień tylko jest taka różnica, że po prostu czuć wiosnę. Kochani, wrócę jeszcze raz do tego, o czym zawsze mówię. Wczoraj mówiłam o tym, że ważne jest, aby osiągnąć spokój, wypracować go, zrobić go w sobie, swój spokój. Ważne jest to, o czym zawsze mówię, żeby wychodzić w teren, żeby łączyć się z energią słońca, energią wiatru, drzew, roślin, energią wody. I właśnie po wczorajszym spokoju dzisiaj chcę Tobie powiedzieć, jak ważna jest cisza. I teraz zapewne pomyślisz, jak to cisza, jak tutaj pełno ludzi, jeżdżą jakieś skutery, motory, rowery, tam jest ścieżka, też pełno ludzi chodzi. Mój drogi, mój kochany, moja kochana, chodzi o ciszę, którą sobie zrobisz sam, sama sobie, w sobie. Cóż to oznacza? Kiedy osiągniesz już spokój, potrzebujesz ciszy, ciszy umysłu. A tą ciszę osiągniesz wtedy, kiedy połączysz się ze spokojnymi energiami i kiedy wyrzucisz ze swojej głowy wszelkie zbędne myśli, natłok słów, dialogów, które sam sobie, sama sobie ciągle robisz w swojej głowie. Wracasz gdzieś myślami również do przyszłości, wymyślasz jakieś marzenia, tworzysz scenerię. Najważniejsza jest cisza. Cisza, czyli spróbuj, po prostu spróbuj odgonić od siebie ten natłok myśli. Z zewnątrz, ale najważniejsze od siebie, ze swojej głowy. Wypchnij to wszystko. Posiedź, postój, poleż sobie w spokoju.
I niech ta cisza będzie Twoją ciszą taką prawdziwą, z wewnątrz Ciebie. Wówczas, gdy to osiągniesz, tą ciszę, zobaczysz, a raczej usłyszysz prawdziwy głos z wewnątrz Ciebie. Dzięki ciszy połączysz się z energiami wszechświata, ze wszystkim, co jest niesłyszalne i niewidzialne dla Ciebie w tej chwili, kiedy słuchasz tylko odgłosy z zewnątrz. Wówczas, gdy będziesz mieć tą ciszę i usłyszysz sam siebie, swoją duszę, energię, głosy pochodzące ze świata duchowego, z wszechświata, będą to prawdziwe informacje, które dotyczą ciebie, twojej istoty, twojej struktury, ciebie prawdziwego. Nie to, co jest na zewnątrz, tylko to, co pochodzi od ciebie, z wewnątrz, z energii, które powstaną w ciszy. Postaraj się wytworzyć taką ciszę, bądź spokojny i łącz się ze wszechświatem. Łącz się sam z sobą. W ten piękny, słoneczny dzień życzę Tobie tego głęboko z serca, prawdziwie. Bądź spokojny i ukształtuj sobie ciszę, abyś mógł usłyszeć to, co masz usłyszeć. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Ciebie serdecznie. Gosia Król w imieniu Kolorowego Horyzontu.